Bernardo, Nic mi nie. nie jest. Uj, tranquila. I tak zadzwonię. Usiądź. Usiądź. Bernardo. się wzruszyłam. bardzo się wzruszyłam. Usiądź. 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 jest? I ty też się wzruszysz. poszukiwania się skończyły. Jakie poszukiwania? Rosario umarła. Zawsze tak myślałem. Umarła w klasztorze po tym jak urodziła Milagros. Milagros? Milagros? To twoja siostrzenica. To twoja Moja wążka i jak? Co? Miałeś wczoraj jeszcze jakieś kłopoty? Na szczęście nie. Wystarczyło ci wody? Tak, dzięki. Dobrze spałeś. Miałem kolorowe sny. Dobrze się czujesz? Tak. karę. Ale się nie uśmiechniesz. Była przy mnie od dawna. A ja nie wiedziałam. Ale od początku przypadła mi do serca. To tak, jak mnie. Często mówiła o Matce Boskiej samotnej. To było oczywiste, że jest moją wnuczką. Jak mogłam tego nie zauważyć? W tym domu wszyscy są ślepi. Nie wyglądasz na zaskoczonego. Jesteś raczej przestraszony. Nie. No to im tak To wstrząsająca wiadomość. Ironia losu, co? Pomyśleć, że Milagros przez chwilę szukała sama siebie. Szukała mego wnuka, nie wiedząc, że szuka siebie. To jest bardzo dziwne, tak. Ale czy powie? Co pani zamierza? Co mam zrobić? Jak to? powie jej pani? Si, nie rozumiem. Powie pani, czy nie? Tak, to moja wnuczka. Proszę tego nie robić. Co takiego? Błagam, niech jej pani nie mówi prawdy. Powiedz mi prawdę. Lastima, no? Szkoda, no. że musimy wracać. Ay, tak, to cudowne miejsce. Wcale no. na ciebie nie nastawałem. No. Próbowałeś. No. Przyszedłeś umyć zęby do mego pokoju. To był żal. Akurat. Próbowałem, ale potem grzecznie wróciłem do siebie. Dzięki. Za co? Że nie kopałem w drzwi i nie rzuciłem się na ciebie w korytarzu? Nie. Więc za co? Za wszystko, co mi dajesz. Nic ci jeszcze nie dałem. Mylisz się. Dałeś mi bardzo dużo. Jestem szczęśliwa. A Iwo? Ciągle o nim myślisz? No Nie powinienem pytać, już się zamykam. Jesteś taki ładny. Co? Masz ładną twarz i piękną duszę. Nigdy o nic pani nie prosiłem Niech pani jej nie mówi Tak będzie lepiej Jak możesz? Mam ukrywać przed mili, że jest moją wnuczką? Proszę zaczekać Na co? Jak się w domu dowiedzą, zjedzą ją żywcem Mili nie jest jeszcze gotowa. Dobrze. Muszę teraz wyjść. Medzina z Kosta czeka na nie. Proszę się jeszcze zastanowić. Nie chcę się spóźnić. Podaj mi płaszcz. Martwię się o Ciebie. Powinnaś iść do szpitala. Ale jesteś uparta. Od razu widać, że dorastałaś z mili. Nic mi nie jest. To czemu cały dzień wymiotujesz? Przez majonez. To przestań go jeść. Nie lubię kanapek bez majonezu. To jest co innego. Niech Socorro ugotuje ryż i zjedz go nawet bez masła. Nie lubię bez masła i nie jestem chora, ale musisz zmienić dietę. Zjedz kurczaka z ryżem, od razu ci przemówię. Jesteś pewna, że to przez majonez? Gloria, ¿estás segura que, que es la mayonesa nada más? Hola. Así que te decidiste dejarme en paz. entonces zastawiłeś mnie w spokoju? ¿Qué te pasa? Zawsze tchórzysz, kiedy przychodzi do konfrontacji. Przyłożyłbym ci, ale tym razem nikt by nas nie rozdzielił. Lepiej licz się ze słowami. Wchórzcie oblecia? To ty się boisz. I wiesz co? Zatrzymaj firmę Rissich. Szybko ją wykończysz. Mnie to już nie obchodzi. Co się stało? Mm. Iwo histeryzuje. Jest <coughs> Tak Co uważasz? Odszedł. Teraz ja rządzę firmą Rissich. Naprawdę? Całą firmą? Tak. Moje gratulacje. Chcesz przejąć firmę na własność? Taki mam cel. Poświadczyłem się, Marinie. Bardzo dobrze. Zadowolony? To najlepsze, co mogłeś zrobić. Spełnisz w końcu moją prośbę? Ty na górze? Może kto wie. Mam nadzieję. Wiesz, że pragnę tego najbardziej na świecie. Czy ty naprawdę w nic nie wierzyłeś? Byłem kompletnym ateistą. Więc skąd ta zmiana? Twoi przyjaciele są moimi przyjaciółmi. Kocham cię.